Rewelacyjne czytania dzisiaj w liturgii, mówiące o zaproszeniu na otwarcie się na łaskę Pana Boga. Zobaczcie, że pierwsi rodzice kryją się, uciekają, a psalm nas zaprasza do tego, żeby przyjść do Boga, wyjawić Mu swój grzech, swoją troskę, bo On mówi, jak w Ewangelii, mówi dzisiaj do ciebie, do mnie: Effatha, otwórz się, otwórz się, otwórz się i pozwól mi spojrzeć w twoje serce, cokolwiek tam jest. Czy jest rana, czy jest smutek, czy jest grzech, czy jest po prostu coś, co już gnije. Ja chcę wejść w to serce. Ja chcę wynurzyć z niego to, co jest złe. Chcę wydobyć z niego to, co jest, wydobyć na wierzch to, co jest dobre. Tak można by było zrozumieć dzisiejsze czytania. A więc nie uciekaj przed Panem Bogiem. Nie chowaj się. To jest takie naturalne w nas. Zobaczcie, jak dzieci wyrządzą jakąś komuś jakiś głupi żart popełnią, albo są psotliwe. To one później uciekają, żeby nie wyszło na jaw, co też im do głowy przyszło. A dzisiejsze czytania mówią: nie, bądź szczery wobec Pana Boga. Pokaż Mu całą prawdę o sobie, a On będzie mógł rzeczywiście działać. To tak jak idziemy do lekarza i powiemy, boli nas tutaj, boli nas tam, ale nie będziemy tego odkrywać, nie będziemy pokazywać, żeby nas dotknął lekarz. Jezus jest najlepszym lekarzem, pokazuje nam dzisiaj, jak uzdrawia i mówi: Effatha, Effatha, otwórz się. Czy jesteś gotowy, by otworzyć się? To jest dobre pytanie. Myślę, że przed tym wielkim postem, do którego się zbliżamy, warto zapytać się siebie, co mam do uporządkowania. Tak, żeby te postanowienia wielkopostne, które podejmiemy, miały odzwierciedlenie tej rzeczywistości, którą skrywamy. Więc pracuj nad tym, co rzeczywiście kryje się w twoim sercu, a co jest do naprawy. I to przedłóż Panu Bogu, żeby za łaską swoją to pobłogosławił i zmienił z tego, co jest złe, na dobre. Błogosławionego dnia.